Większość ofert, które naprawdę zmieniają życie zawodowe, nigdy nie trafia na portale z ogłoszeniami. Niektóre z nich są przekazywane z rąk do rąk, inne trafiają do osób wybranych przez headhunterów. Jeszcze inne pojawiają się wewnętrznie, zanim ktokolwiek z zewnątrz zdąży o nich się dowiedzieć. A jednak dobra praca nie jest zarezerwowana wyłącznie dla uprzywilejowanych. Trzeba tylko wiedzieć, jak jej szukać, nie licząc wyłącznie na szczęście. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Zanim zaczniesz przeszukiwać LinkedIna, odpowiedz sobie na pytanie, co dla Ciebie oznacza dobra praca. Dla jednej osoby będzie to wysokie wynagrodzenie, dla innej spokojne środowisko bez nadgodzin, jeszcze ktoś inny powie rozwój, prestiż, zagraniczne delegacje, brak monotonii i tak dalej. Zdefiniowanie tego punktu to kotwica. Pozwala Ci odrzucać oferty, które na papierze wyglądają dobrze, ale nie wpisują się w Twoje oczekiwania. Przykład? No jeżeli chcesz pracować głównie zdalnie, no to nie będziesz aplikować do firmy, która ma politykę pięć dni w biurze. Przed rozpoczęciem procesu szukania dobrej pracy zrób inwentaryzację, co umiesz, jakie zadania były Twoim udziałem i jaką wiedzę udało Ci się pozyskać. Przeanalizuj nie tylko zadania zawodowe, ale i te poboczne. Może zdarzyło Ci się szkolić zespół, służyć pomocą z zakresu obsługi jakiegoś programu, a może szef zabierał Cię na rozmowy o pracę, bo potrzebował Twojego wsparcia w tym procesie. Spisz wszystko w tabeli. Kolumna pierwsza – zadanie, kolumna druga – rezultat, kolumna trzecia – narzędzia i kompetencje, kolumna czwarta – jaka wynikała z tego nauka. To taka Twoja mapa wartości, którą oferujesz przyszłemu pracodawcy. Przejdźmy teraz do C V. Niech ten dokument będzie jak taki dobrze skrojony garnitur, dopasowany do roli. Jeden z najczęstszych błędów to tak zwane C V na leniuszka. Jeden plik do wszystkich ogłoszeń i wysyłany na tak zwaną pałę. Naprawdę warto dopasować dokument pod każde stanowisko. W dobie sztucznej inteligencji jest to jeszcze prostsze. Jak ułatwić sobie to zadanie? Poszukaj interesujących Cię ofert pracy na serwisach typu pracuj kropka p l czy rocket jobs kropka p l. Szczególnie polecam ten drugi. Możesz tam znaleźć oferty z widełkami płacowymi. Link do obu portali znajdziesz w opisie. Gdy masz już ofertę marzeń, skopiuj treść ogłoszenia do narzędzia, które generuje chmurę słów z tekstu i zobacz, które frazy w ogłoszeniu najczęściej się powtarzają. Użyj ich w Twoim C V. To zwiększy trafność dla systemów A T S. C V to oczywiście nie wszystko. Coraz większą rolę odgrywa portfolio osiągnięć. To może być folder w chmurze z Twoimi prezentacjami, raportami, certyfikatami lub feedbackiem od klientów i menadżerów. Możesz również wykorzystać do tego Twój profil na LinkedInie. A jak już weszliśmy w temat tego portalu społecznościowego, LinkedIn to nie C V dwa zero. To taka, można powiedzieć, trochę Twoja strona główna w internecie. Upewnij się, że masz profesjonalne zdjęcie, nagłówek Twojego profilu nie jest pusty, opis zawiera konkretne osiągnięcia, no i masz chociaż te pięćset kontaktów. Warto też publikować raz na jakiś czas, nawet krótki komentarz pod cudzym postem. To nie kosztuje dużo, a daje sygnał o Twojej aktywności. osiemdziesiąt procent ciekawych ofert pracy pochodzi z poleceń. Serio, więc jeśli nie masz jeszcze siatki kontaktów, no to zacznij ją budować. Odezwij się do dawnych znajomych z pracy lub studiów, dołącz do grup tematycznych, może to być LinkedIn, Facebook, Discord. Bierz udział w webinarach, konferencjach, nawet jako widz. Eksponujesz się w ten sposób. Możesz pozyskać ciekawe znajomości.
Dziel się wiedzą w sieci i na żywo. To najłatwiejszy sposób, by ktoś cię zapamiętał. Gdy zbudujesz relację, no nie pytaj wprost, masz dla mnie pracę? <laughs> Zapytaj raczej, znasz kogoś, kto szuka specjalisty z obszaru jakiegoś tam na przykład X? Wiele rekrutacji odbywa się zanim ogłoszenie ujrzy światło dzienne, dlatego no, też warto pisać maile bezpośrednio do rekruterów, H R-ów czy menadżerów z konkretnych branż. Zwięźle, z szacunkiem, z linkiem na przykład do profilu na LinkedInie albo do twojego C V. Przykład takiej wiadomości. Cześć, nazywam się Michał. Przez ostatnie pięć lat rozwijałem sprzedaż w branży F M C G, zwiększając przychody o czternaście procent. Szukam obecnie nowych wyzwań. Czy planujecie może rekrutację w zespole na stanowisko X Y Z? I jasne, no nie zawsze znajdziesz ciekawą, według twoich kryteriów, pracę po tygodniu, no albo nawet i po miesiącu. I to jest normalne, nie poddawaj się. Jeśli natomiast znajdziesz się już w procesie rekrutacyjnym, no przyjdzie czas na rozmowę. Warto się do niej przygotować, znając potencjalne pytania i mając gotowe odpowiedzi. Najczęściej pojawiają się pytania w stylu, co wiesz o naszej firmie, dlaczego chcesz u nas pracować, jakie są twoje mocne i słabe strony. Opowiedz o sytuacji, w której udało ci się pokonać trudny problem. Przygotuj trzy cztery prawdziwe historie, które były twoim udziałem i używaj ich jak klocków Lego. No one pasują naprawdę do sporej liczby pytań. Po rozmowie warto też wysłać krótkiego maila w stylu dziękuję za dzisiejszą rozmowę, doceniam szansę, by poznać więcej szczegółów o Państwa organizacji. Jeśli pojawią się kolejne pytania z Państwa strony, jestem do dyspozycji. Pozdrawiam. Michał, Andrzej, Józek, Katarzyna, Joanna i Barbara. Z jednej strony to grzeczność, z drugiej to sygnał pokazujący Twoje zaangażowanie. Jeśli aktywnie szukasz pracy, może okazać się, że będziesz brać udział w wielu procesach rekrutacyjnych. Łatwo możesz się pogubić. Użyj Excela, arkusza Google lub Airtable do śledzenia swoich aplikacji. Zależy nam na prostej strukturze. Data aplikacji, stanowisko, firma, kontakt, etap rekrutacji, ewentualnie jakaś kolumna z notatkami. Dzięki temu wiesz, kiedy do kogo pisać z prośbą o dalsze informacje, gdzie jesteś w procesie i najważniejsze, taki arkusz pozwala Ci wyciągać wnioski. I jasne, przygotowanie i opieka nad takim dokumentem będzie kosztować trochę czasu, ale jest bardzo opłacalna. Załóżmy, że udało się, masz nową ofertę. Świetnie. To bardzo dobra wiadomość. Teraz powiedz o tym szefowi w sposób spokojny i profesjonalny. Umów się na spotkanie, przedstaw decyzję, no i podziękuj. Dobra praca to taka, która odpowiada Twoim wartościom, daje rozwój i satysfakcję. Aby ją znaleźć, zacznij od zdefiniowania, co to w ogóle dla Ciebie oznacza. Przejrzyj swoje doświadczenie, stwórz dopasowane C V i zadbaj o widoczność na portalach typu LinkedIn. Rozbuduj sieć kontaktów i nie bój się pisać bezpośrednich wiadomości. Przygotuj się do rozmów rekrutacyjnych. Śledź swoje działania w prostym systemie, który łatwo zbudujesz i będziesz utrzymywać. Nie zaniedbuj obecnej pracy, to Twoja referencja, a gdy nadejdzie czas odejścia, zrób to z klasą. Proces może być długi, ale jeśli podejdziesz do niego strategicznie, efekty na pewno się pojawią. Jeżeli szukasz pierwszej pracy, przygotuj się do testów Excela. Sprawdź w w w kropka excel w c v kropka p l, link w opisie, a jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!